W dzisiejszym filmie zawalczę wraz z moją ekipą, czyli Dekrosem, Afikiem, Domskim i Wiertarą przeciwko 25 widzom. Dobra, zobaczcie, ilu nas jest już. Ej! <laughs> Cicho, daj mi nagrać! Dobra, ogólnie chwilę temu zaczęła się już arena i patrzcie na taba, jak jest dużo widzów. Ja prawie spadłem już na... I dobra, ogólnie Dekros zbieraj diaksy, a ja pozbieram sobie emeraldy, bo robimy opsa, bo ops jest op. I ulepszajcie piecyk, bo to jest, myślę, najważniejsze, bo będziemy mieli
Lecimy.
No piecyk tak, giga jest ważny.
dużo surowców. No właśnie, no giga najważniejszy.
Tak łatwo. Ten w sensie.
A w ogóle zapomniałem wam powiedzieć tego, że Ender nam pilnuje, czy gracze nie będą wychodzili.
Daj tabliczkę, ja go muknąłem, daj tabliczkę.
I no tak, zapomniałem powiedzieć zasad. Wychodzą po 5 minutach po prostu i to tyle w sumie.
No zasady, nie?
Ja muszę dolej na początku.
No, zasady. Ile sekund?
Bo 30 sekund,
No ja nic nie
30 sekund.
35.
mam! Dlaczego nie mamy ulepszeń na mieczyk i na zbrojkę?
A mamy obsydian?
Mamy.
Ja mam dwa diaksy, mam dwa diaksy.
No to
Ja mam 5, ja mam 5.
Mam dwa diaksy.
kupuj, za diaksy kupuj
Tutaj są diaksy też, patrzcie, tutaj są
Daj,
najważniejsze ten,
diaksy też.
daj, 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 daj.
piecyk.
Kupuję, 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 kupuję.
Piecyk. Musimy mieć trzeci tier piecyka.
Piecyk?
Mamy trzeci tier piecyka.
Dobra, to teraz po diaksy chodźcie i po emeraldy z powrotem jeszcze.
Dobra, mam jeszcze 5 diaksów, to... Sharp.
Dobra, później.
Ej, bo 10 sekund. Ej, oni się już zaczynają pryczować, co jest?
Ej, to może...
Ej, bo oni mnie tu zabiją, jak nic, no.
No to zdechniesz, no, proste.
A ja mam dużo surowców
Mamy
No i
ważnych.
obsa, nie?
kurde.
Mamy obsa.
Godbridge'a robią!
Mamy obsa.
Ej, uwaga!
Daj, daj, tutaj.
Szybko, Fuzi!
Ratunkcie mnie! Hej, chodź z diaksami, chodź z diaksami, ja kupię nam tego, prota.
Dobra.
Dobra, i brońcie, ja pójdę na niewidce do kogoś.
Dobra, dobra, dobra.
Bo mam dużo.
Nie, lepiej może
O!
A,
O, już
pozbierać obsa na
Fuzi, co ty
się
zbrojkę.
zrobiłeś?
zaczęło, zaczęło się, zaczęło się.
Fuzi, co to było?
Zaczyna się, <laughs> zaczyna się.
Zaczyna się inwazja, się zaczyna, panowie. Inwazja.
Ej, co jest? Gościu ma niewidzialność, czy co?
Start inwazji.
Dobra, ej, ile fireballi leci, o mój Boże.
Dobra, są.
Start, start, start inwazji.
Ej, bo mnie zabije z emeraldami, ma emeraldy!
Wszystkie itemy, które kumulowali przez to cały czas, teraz będą ten, o, używać, o kur...
Niebieski ma emeraldy.
A się, gówno!
Te firebole są zbyt OP.
Ej, niszczy, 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 niszczy!
Nie, gdzie? Co?
No niszczy, zabudował się!
Temu żółtych, no nie.
Co? No i nie żyje. Ja mam 9 diaksów. Teraz wygramy. Oj kurde, będzie mocno. Ja idę tu po diaksy jeszcze. Bo minuta chyba została, tak?
Nie, bo ja zostałem.
W ogóle. Ej, bo ja nie mam tego, bloków, daj mi bloki.
Ua!
Mam 16 diaksów.
Ja
Ej, ja znowu zrobię to samo, ja znowu pójdę na niewidce, bo to jest op.
Okej.
kupuję obsa. Afika, budujesz?
Dobra, mamy. Okej, mamy.
No, daj obsa, daj, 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 daj.
Dobra.
Ale dużo surowców. Co jest?
A mamy trzeci poziom piecyka?
I chłopców.
Mamy
Oj.
Tak.
trzeci.
Ej, i tyle, taka warstwa wystarczy.
Dobra, ja nie widzę, od razu lecę, ale jeszcze tym, jeszcze endstone'em. Ja już lecę do nich.
Dobra, walcie go.
Jestem u żółtych prawie.
Dobra, dobra.
Dobra, to ja też idę tutaj.
Zieloni poszli żółtymi, zieloni poszli żółtymi.
Jo, pierdziel, co się dzieje?
Ale te fireballe są głupie.
Zniszczyłeś?
Zniszczyłem! Jest! Dobra.
Co jest? Dobrze, Domski,
Ej,
W ostatniej
jest.
dobra, bo mamy tutaj towarzystwo, mamy towarzystwo, mamy towarzystwo.
chwili! O!
Dobra, dobra, ja tutaj jeden zrzucony, drugi.
Idę na zielonych.
Dzięki, mordzia.
O!
Ja to znowu robię, to jest takie op.
Dobra, dobra.
<laughs> Jest, zabiłem Enderna!
Dobra.
Zabiłem Enderna! Dobra, mamy zniszczoną jedną drużynę, super.
Ej, dobra, idą, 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 zieloni, zieloni, zieloni.
Widzę, widzę, widzę. Dobra, ja tu zostanę na razie chwilę. Ej, zabudujcie tym endstone'em.
Nie mamy szarpa, mamy szarpa, dobra.
Nie, endstone'em nie E. Można.
Typy, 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 typy,
Endstone'em trzeba teraz.
Nie można infuzji!
typy, pomóżcie, pomóżcie.
Typy, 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 odbicie, nie mam odciski.
Dlaczego?
Dobra, dostaję dwóch, dostaję.
Bo będzie za dużo warstw, nie rozumiesz, musi to być
Jeden leci.
Nie będzie za dużo, wszystko będzie dobrze.
widoczne wszystko. Nie będzie dobrze, nie masz jak zniszczyć tego.
Leci, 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 niszczy, niszczy, niszczy. Bocik. Dobra.
Ej, bo on ma firebola. Ło kurde!
Niszczy ktoś nam? Nie, nie niszczy.
Nie.
Nie, nie niszczy. Macie tutaj diaksy jeszcze od nich darmowe.
Jak mnie typ łamał.
Ja idę do niebieskich.
Ej, po tej gierce ja chyba na trening niedługo.
Okej, dobra, zabiłem.
Dobra, lecę teraz na niebieskich.
Na moście zabiłem. Idźcie teraz do niebieskich, bo oni są najbliżej. <laughs> O, ale to było. Dobra, dajcie mi jednego od emeralda, no.
Jeszcze tylko zielona drużyna została.
Ale o Jezu, ale kocham te firebole. O! No i dupa.
No, te fireball są dosyć mocne.
Ej, sojusz mają, żółci mają sojusz.
Ej, idą do nas, idą do nas! No jak mają sojusz?
Ej, bo...
Przecież to wszyscy grają na nas jakby, nie?
Boże.
Jezu! Spadłem do wody! <laughs> Spadłem do Wojda na potkach wszystkich.
No, to nie aż tak cudowne.
Zielony idzie od diaksów.
Dobra, ja piję potkę i lecę, lecę.
Ej, bo to...
No ja też, ja też.
O!
No nie, dostałem fireballem.
Czekaj, walniemy do fireball jumpa!
Ej, ktoś tu jest chyba. Jestem prawie pewien, że ktoś tu jest. No fajcie się, no.
Nikogo tu nie ma.
Kurde! Aj!
O, ale miazga w ogóle.
Jak Martin Lejman. <laughs> No straszna.
Nie no, ale jesteśmy nad nimi, no lepiej gram. No.
No to oczywiście.
<laughs> Oczywiście, no.
Wiecie, jak wygramy, to pójdzie spami L.
Ale.
<laughs> Nie, proszę nie.
Nie, bo mnie zabije z emeraldami.
No co za... Czemu oni tymi fireballami
No oni mają
Ja idę przez
walą?
łuk, nie?
środek.
Włoko!
Ej, żółty idzie tutaj też. A żółci to nie mają beda? Nie mają, dobra.
Czyli kto został? Zostali zieloni.
Tak.
Zieloni.
Zieleni.
No, <laughs> ej, no proszę nie.
Zieleni. Zieleni, panowie, zieleni.
Ja cię kręcę, no. Ej, bo nie idą do nas.
Fuzi, papa.
Ale Fusiego wysadziło.
Ej, bo oni zaraz nas dojadą. Ej, zieloni do nas się tu brydżują, nie ma się gdzie brydżować.
To, ale frajer!
Kompletnie.
Dobra, ja jeszcze raz próbuję. Ja znowu spadnę. Ała!
Jesteś się.
Naprawdę. Ej, faktycznie są u nas.
Ciebie też?
No. Jakiś bug.
Kurde, no.
A, jaki kolor?
Aha!
Ej, wygrajcie to proszę.
Nie, zginąłem, dedłem. Fireball.
Afik, wygrajcie to na jakieś agenty na niewidkach.
Ja.
Go.
Ale osób was obserwuje.
Dobra, szybko, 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 teraz, szybko.
Ej, Afik, bo idą tu do ciebie, idą do ciebie. Ej, jest nad tobą, są dwa te nad tobą, nad bazą są.
O, no dobra, idealnie na pomieszczenie.
Dobra, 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 dobra.
Wiertara co parkour robi, kurwa.
Uuu! Ja się boję tych fireballi. Ja się boję tych... Nie!
Oj,
Nie! Nie! Ja leżę.
Kurde no. Wiertara, dobrze, dobrą masz tutaj tego. A to Afik był.
Dobra, zostałem tylko ja.
Uważaj, dobra, Afik, kierujesz. Musisz
Ale...
Afik,
Kieruję.
nie jak na turnieju, nie graj jak na turnieju.
hej!
Dobra.
Dobrze, Afik, jesteś lepszy. Pamiętaj.
Jezu, jeszcze green łóżko mają, najgorzej.
Czekaj. Mam jeszcze, wiecie co?
Najpierw pozabijaj tych, poluj jak asasyn, kurde, na niebieskich i na czerwonych i na żółtych. O, żółty, zabij go na jak asasyn jakiś.
Poczekaj na Bad Destruction. A może poczekaj na Bad Destruction, Afiki, nie zielonym, co?
O!
O tak.
Przeżyję, niestety.
Przeżyje. Kurde, idzie kolejny zielony. Jak zielony, to nie idź. Ja cię kręcę. Ej, bo się brydżują, zaraz się dobrydżują.
Afik robi turniej, no nie, Afik!
Afik!
Afik, no.
Afik!
Afik, ej nie, Afik! Afik!
Afik!
Afik!
Dawaj!
Nie! Ej, nie! A! Ej, bo są dwóch, trzech, trzech!
Nigdy tak szybko to nie poszłem.
Uciekaj, uciekaj.
Ej, jest tu, to, jest tu, jest tu!
Po lewej, po lewej.
Jestem.
Jest tu!
Nie, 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 dobra, dawaj!
Trzeci!
Afik!
Uciekaj. On jest na...
1 HP mam.
O nie.
Nie!
Ty... Dlaczego?